Już za dwadzieścia cztery godziny twoja walka z Michałem Chudeckim. sześćdziesiąt trzy kilogramy udało się osiągnąć łatwo?
Łatwo, no, no wiadomo, że to jest trochę niżej od mojego normalnego limitu, także troszkę, troszkę musiałem więcej pilnować się z dietą, ale waga jest, wszystko, wszystko jest w porządku, czuję się ok. Oby do walki.
Nie osłabiło cię to specjalnie?
No nie, myśl, myślę, że nie. No, teraz przy, trochę się nawodnię, zjem normalnie, także, także na pewno wrócę do, do normalnego stanu.
Jak wyglądały te twoje ostatnie dni, jak będą wyglądały ostatnie godziny przed walką? Mm, Cały czas o niej myślisz, czy twoje myśli są gdzieś indziej?
Nie, no wiadomo, że w miarę zbliżającej się walki to myśli troszkę, troszkę więcej się myśli o walce, a ostatnie godziny, no teraz coś, coś zjemy, a później co, poleżę, odpocznę. Ostatnie dni tak samo, głównie, głównie łapanie świeżości, jakiś tam lekki trening i wszystko.
Plan taktyczny nie zmienia się? Cały czas będziesz chciał iść do przodu, naciskać Michała Chudeckiego?
Nie, to nie jest tak, że ja mam plan taktyczny, że cały czas do przodu. Cały czas do przodu to, to, to mógł iść Mike Tyson. Ja będę, ja będę e, po prostu dostosował się do, do tempa walki, do tego, co będzie się w ringu działo i, i tyle.
No bo jeszcze kilka tygodni temu mówiłeś, e, będzie narzucona z mojej strony presja, pod którą Chudecki ma się ugiąć.
Presja, presja presją, ale presja nie musi się tylko no, wy, wyglądać, ten, polegać na tym, że, że będę szedł do przodu. Wywierać presję można również cofając się.
Co jest tak naprawdę stawką tej walki dla ciebie? Twoja cała przyszłość?
Nie no, kurczę, <laughs> nie wydaje mi się, żebym boksował o przyszłość. Walka, walka jest na pewno ciekawa, nawet trudna, na fajnej gali i nad tym się skupiam i, i tyle.
Wyczuwasz e, delikatne lekceważenie ze strony Michała Chudeckiego, mm, czy, nie, czy niekoniecznie?
Nie wyczuwam, nie wiem, wyjdę do ringu, jak mnie zlekceważy, to jeszcze lepiej, lepiej dla mnie i tyle.
Nastawiasz się na pełen dystans? Bo ty jeszcze tych dziesięciu rund nie boksowałeś. Będziesz miał okazję?
Nastawiam się na pełen dystans, oczywiście jeżeli uda się trafić Michała jakoś celnie, gdzie będę widział, że jest zraniony, to będę próbował wykończyć go do końca.